Elo, kolarskie wariaty, tu Wojtek z tej strony. Miałem wypuścić filmik poświęcony temu, jak buduję taki fajny rower dla gówniaka, taki rower w stylu dirt, jednakże przez moją głupotę usunąłem całe nagranie i wszystko poszło w cholerę. I niestety myślałem, że nic już nie wypuszczę w tym miesiącu, ale na szczęście z pomocą przyszli Chińczycy. I wydaje mi się, że będę prawdopodobnie pierwszą osobą w Polsce, która ogłosi tą jakże wielką nowinę. Bo uważajcie, Chińczyki z firmy Ltwoo wypuszczą, znaczy już wypuścili prawdopodobnie, pokazali elektroniczną, hydrauliczną, 12-rzędową grupę szosową. Wow! No to teraz Shimano i SRAM to muszą się bać. Ale po kolei. Jak zapewne wiecie, jak żyjecie, oglądacie internet, to pewnie zetknęliście się z tym nieraz, z napędem mechanicznym, hydraulicznym od firmy Ltwoo RX się nazywa. Jednocześnie wersja jest do gravela, jak i do roweru szosowego. I wszyscy akurat szukali, patrzyli się, testowali, czy to akurat działa, czy się nie rozleci. I się okazuje, że jednak to się nie rozleciało. I to podobno działa. I teraz Ltwoo, tak jak mówię, pokazało elektroniczny napęd. I uwaga, od razu zrobili półbezprzewodowy napęd. Na tej samej zasadzie jak Shimano pokazało teraz nowego Dura-Ace'a, Ultegrę i 105. To znaczy, że klamkomanetki nie są bezpośrednio połączone z przerzutkami, natomiast już przerzutki są połączone kabelkami z bateryjką. I wszystko jest zrobione tak jak Shimano. Ja się zastanawiam, czy no w sumie chyba Chińczyki nie mają co się bać, jeśli chodzi o prawa autorskie, bo tam u nich to mają to serdecznie, głęboko, tam gdzie słońce w naszym ciele nie dochodzi, czyli w No i tak w sumie to tyle, bo mamy półbezprzewodowy napęd elektroniczny, 12-rzędowy, hydrauliczny. Ja się zastanawiam, ile to będzie kosztować, ale patrząc na to, jak wygląda cena tego mechanicznego Ltwoo RX, tam chyba, o ile dobrze pamiętam, nie, nie chyba, bo na pewno, za napęd Ltwoo eRX, czy to szosowy, czy do gravela, zapłacimy około 2000, 2200, 400 zł. To zależy, czy chcemy sobie kupić właśnie tą grupę w pudełku, czy bez pudełka, bo to jest różnica później, jeśli chodzi o, wiecie, cła i te różne dupere, haracze do państwa. A porównując na przykład do produktu Shimano 105, elektroniczny napęd, to za tą cenę dostaniemy tylko klamkomanetki. Oczywiście z hamulcem, ale tylko klamkomanetki. Czyli w sumie jest taniej, chociaż z drugiej strony nie tak drastycznie tanio, jakby się można było tego spodziewać. Ja bym liczył, że te napędy mechaniczne to one powinny kosztować gdzieś 1800, 1900 zł, coś koło tego. Wtedy to by było naprawdę konkurencyjna cena, no bo nie oszukujmy się, no to jest produkt chiński, więc jakieś tam ryzyko, że no to nie będzie jakościowo porównywalne do Shimano. Nie wiemy, jaka jest cena, ale na razie spodziewam się, że to będzie tańsze niż 105 Di2, aczkolwiek nie będzie to znacznie tańsze, chociaż mogę się mylić. No, w tym przypadku chciałbym się mylić, bo jeśli to będzie naprawdę konkurencyjna cena, to ja to kupuję. Zadłużę się, ale to kupię. I teraz jeszcze jedna ciekawostka, bo tak się akurat złożyło, że Campagnolo, taka, wiecie, mała włoska firemka, która robi jakieś takie podrzędne napędy, pokazała, znaczy nie pokazała, opatentowała, czy jak to się tam nazywa, nowe tam technologie dotyczące napędów. I między innymi na tych patentach mamy zdjęcia klamkomanetek. I uwaga, Campagnolo, z tego co widzę, prawdopodobnie wypuści w pełni bezprzewodowy napęd, albo też w półbezprzewodowy. Pożyjemy, zobaczymy. Ale co ciekawe, zobaczcie sobie na te klamkomanetki, na ich kształt. A teraz popatrzcie sobie na kształt Ltwoo. Czy mi się wydaje, czy Włosi zerżnęli kształt klamkomanetek od Chińczyków? Wydaje mi się, że tak. To jest, nie wiem, w moim życiu pierwszy taki przypadek, żeby zachodnia firma skopiowała Chińczyków. No może nie 1 do 1, ale jeśli chodzi o kształt, to jest naprawdę uderzające podobieństwo. Kurde, <laughs> ale jaja naprawdę. To się nawet w głowie nie mieści, że doszliśmy do takich czasów, że Świat zachodni kopiuje Chińczyków. Za chwilę się okaże, że my będziemy kupować produkty z Chin, bo one okażą się bardziej, no, lepsze albo oryginalne w porównaniu do tego, co mamy od krajów zachodnich, naszych, europejskich czy amerykańskich. Świat staje na głowie. Także dziękuję Wam, Chińczyki, za to, że podsunęliście mi bardzo fajny temat do filmiku i mam nadzieję, że będzie to jakoś później rozwinięte. Dowiemy się, jaka jest cena, a być może jak pieniądze się znajdą, a chciałbym to zobaczyć, że zobaczymy sobie, jak ten napęd działa, bo jestem naprawdę przeciekawy, czy to będzie porównywalne jakościowo do Shimano 105, bo jeśli tak, to za chwilę się okaże, że po prostu będziemy kupować chińskie napędy zamiast Shimano, bo będą tańsze i będą jakościowo tak samo dobre. I to by było na tyle na temat tej jakże łamiącej wiadomości o tym, że Chińczyki pokazały elektroniczną, hydrauliczną, 12-rzędową grupę napędową do roweru szosowego. I to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia. Jeździcie dużo na rowerkach, oglądajcie moje filmy, no i oczywiście subskrybujcie kanał. Na razie, trzymajcie się i do następnego razu. Hej!